Jeszcze słychać mnie. Jeszcze słychać mnie.
Mamy jeszcze Pawła z tyłu?
Czekajcie, bo jakiś to jest pogłos, ale zaraz go zlikwidujemy, jak się uda. O, chyba teraz lepiej. Dajcie znać.
No, na teście działało. Wierzymy, że teraz też. Dzień dobry, dzień dobry, kochani. Dzień.
Dzień dobry, dobry wieczór, kochani. U mnie nie ma pogłosu, jest wszystko w porządku, myślę.
Cześć. Wspaniale. Mamy już tu kilka osób, kilkaset <laughs> osób, które się zebrały na to spotkanie z nami, także witamy serdecznie. Przywitajcie się w komentarzach, dajcie znać, że jesteście, przywitajcie się z nami, ze wszystkimi innymi, którzy biorą udział w tym spotkaniu. A mamy wyjątkowe spotkanie, bo widzimy się w dwóch przestrzeniach. Jedna przestrzeń to jest Świadomość Kwantum 2.0, w której ja i Paweł, którego przed chwilą <laughs> widzieliście, Zbieramy wszystkich, którzy są zainteresowani tym, jak zmieniać swoje życie, jak poprawiać jakość swojego życia. I druga przestrzeń to jest 5 smaków Ani Krasuckiej. Dzień dobry.
Cześć kochani, dziękuję bardzo za zaproszenie.
Też bardzo, bardzo dziękujemy za to, że zgodziłaś się spotkać tutaj i porozmawiać o ważnym temacie. Bo będziemy mówić o czymś, o temacie, który będziemy rozwijać na warsztatach Life Energy. To jest warsztat, który zbliża się wielkimi krokami. Już za tydzień się spotykamy w pięknej przestrzeni pośrodku lasu po to, żeby pracować ze swoją energią wewnętrzną, z energiami zewnętrznymi, ogólnie ze swoją świadomością, jak postrzegać życie, jak zmieniać je na to, żeby było lekko, radośnie, przyjemnie, łatwo, żeby zrozumieć, o co chodzi w życiu, poznać zasady gry prawdziwe, a nie gdzieś tam starać się i walczyć i być zdrowym, szczęśliwym i przyciągać wszelką obfitość. Więc dzisiejsze spotkanie będzie dotyczyło 5 przemian, 5 smaków, medycyny chińskiej, naszego zdrowia, ale też jak te wszystkie koncepcje przekładają się nie tylko na nasze zdrowie, ale generalnie na cały świat wokół nas, czyli zaczynając od świata wewnętrznego, na naszą psychologię, na samopoznanie, ale też na zmiany w gospodarce, w ekonomii, co mnie niezwykle fascynuje, bo okazuje się, że niby medycyna chińska, a widzimy wszystko to, co ona wnosi, także we wszystkich strukturach, które są wokół nas i społecznych zmianach, i w gospodarczych zmianach, także o to dzisiaj zahaczymy.
Tak, bo słuchaj, no tego po prostu nie da się rozdzielić. Medycyna chińska na wszystko patrzy holistycznie. To jest jedna wielka całość po prostu.
Tak, to jest niesamowicie wspaniałe, także Aniu, dziękujemy, że możemy się dzisiaj w tej przestrzeni znaleźć. I może zacznijmy od tego właśnie, a propos 5 przemian. To jest nazwa twojej firmy, tego czym się zajmujesz, oczywiście 5 smaków, ale związanych, tak, związanych też z 5 przemianami.
Pięć smaków, pięć smaków.
Więc o co chodzi z tymi 5 przemianami? Co to jest?
Tak naprawdę, żeby rozjaśnić temat w sekundę dosłownie, można powiedzieć, że 5 przemian to jest 5 pór roku. Czyli tak jak w porach roku ciągle zachodzą przemiany, tak właśnie mówi o tym teoria 5 przemian, teoria 5 smaków, 5 elementów, 5 energii, 5 żywiołów, także tutaj jest wiele, wiele nazw tego wszystkiego, ale tak naprawdę chodzi tutaj właśnie o zobaczenie, dostrzeżenie, zauważenie przede wszystkim i doświadczenie przemian, które zachodzą w naturze, a my jako człowiek, jako część natury, te przemiany również zachodzą w nas. I to będziemy sobie dzisiaj też troszeczkę rozwijać, prawda?
Właśnie, nawiązałaś do pór roku, do tego, jak zmienia się klimat, taki w najprostszym ujęciu, w najprostszej formie. To właśnie pięć przemian, my znamy 4 pory roku, jak moglibyśmy to opisać, rozwinąć?
Czy jak to wytłumaczyć?
Tak, 5 przemian. Można by powiedzieć, że rzeczywiście istnieje 5 pór roku, dlatego że mamy taką porę jak babie lato i to jest ta piąta pora roku, mówi się, tak? Taka pora też przejściowa, ale też pora zbiorów, wydatkowania też na przykład rodzenia dzieci u dorosłego. Natomiast może zacznijmy sobie od początku, tak?
Tak.
Czyli od tej wiosny. Chociaż powiem Ci tak, Magda, nie można powiedzieć, że gdzieś jest początek, a gdzieś jest koniec. Tak naprawdę nie ma ani początku, ani końca. Natomiast żeby gdzieś jakoś chronologicznie zacząć, no to zacznijmy sobie od tej wiosny, kiedy to można powiedzieć, że to jest czas narodzin, czas odnowienia, czas wzrostu, kiedy energia jangowa, która jest związana właśnie ze wzrostem, ona zaczyna narastać, jeszcze nie dominować, ale zaczyna narastać.
Tak.
I to jest właśnie czas, kiedy my się też budzimy. To jest czas, kiedy my na przykład, wiesz, mamy coraz większą ochotę wychodzić na dwór. Nie chce nam się już siedzieć w domu, tylko chcemy zacząć się ruszać, oddychać tym powietrzem, które jest na zewnątrz, bo ono zaczyna pachnieć.
Mhm.
To, co dzieje się wśród zwierząt, na przykład ptaki, przecież ten świergot, który jest na wiosnę, to jest w ogóle no niesamowite.
Mhm.